Dobry wieczór Państwu, przyjechałem z Krakowa, przepraszam bardzo za to, że nie jestem z Warszawy. Rzeczywiście przyjechałem prosto z Los Angeles na tą bardzo ciekawą konferencję. O, i to jest właśnie ten temat, który zaproponuję Państwu. Gdzie są granice prawa autorskiego? Przez 5 lat siedziałem w Los Angeles, gdzie się przyglądałem różnym sprawom i przedstawię dzisiaj dwie sprawy ze Stanów i dwie sprawy z Polski. Poproszę ten slajd. A jedna sprawa z Polski dosyć kontrowersyjna. Czy trasa maratonu biegowego jest utworem? Miałem w tym udział, niestety ku rozpaczy moim profesorom z UJ-u, znawcom prawa autorskiego, ponieważ udowodniłem przed bocheńskim sądem i krakowskim sądem apelacyjnym, że trasa maratonu, ta właśnie trasa, jest przedmiotem prawa autorskiego. Wiem, że tutaj cały czas, wiem, że są teraz cały czas dyskusje, czy to jest chronione prawem autorskim, czy nie. Natomiast ja przesunąłem tą granicę, nie powiem, że do absurdu, ale do bardzo ciekawego momentu. Udowodniłem przed sądem w Bochni i obroniłem potem apelację, ponieważ strona pozwana odwołała się od tego wyroku, że ta trasa, którą Państwo widzą, stanowi przedmiot prawa autorskiego i za pomocą prawa autorskiego polskiego zablokowałem dalszych biegów w Bochni. Trzeba było po prostu opracować nową trasę. Skąd się to wzięło? Zastosowałem przez analogię wyrok sądu paryskiego, który uznał drogę wspinaczkową za utwór w rozumieniu prawa autorskiego francuskiego. Przez analogię, bo tu trzeba cały czas stosować analogię w sądach polskich i w jakimś kontekście to umocować, dowiodłem, że wszystkie przesłanki utworu z punktu widzenia prawa autorskiego polskiego są spełnione. Więc to była ta sprawa. Ponadto posiłkowałem się opinią prawników moich znajomych z Hiszpanii, którzy wspomogli mnie, dostarczając dokumenty, które wskazywały, że trasa Formuły 1 też jest utworem. Jedna rzecz, która może się tutaj wydawać bardzo ciekawa. Mój klient wytyczył tą trasę maratonu po ulicach Bochni, żeby spełniać warunki do klasyfikacji międzynarodowej, musiał to wytyczać zgodnie z wymogami tam Federacji Maratońskiej. Stąd też ta trasa została wytyczona w taki, a nie inny sposób, jeśli chodziło o nachył trasy i nachylenie trasy i Ten prosty odcinek, który wskazuje na szybkość trasy. Poproszę następny. Druga sprawa, którą też miałem przyjemność prowadzić, też jako pełnomocnik, daj Boże, profesjonalny, za powoda, czyli Juliusza Machulskiego, słynny proces z radiem RMF FM z Krakowa o cytat, czy ciemność widzę, widzę ciemność, wypowiedziana w reklamówce RMF-u, jest utworem. Nasz atak na bardzo sympatyczne radio z Krakowa szedł w dwóch kierunkach. Przede wszystkim myśmy udowadniali z pełnomocnikiem Machulskiego, że po pierwsze, że jest to utwór, że nie jest to cytat, ale jest to utwór, rozpoznawalny utwór. Poza tym ja byłem odpowiedzialny za wskazanie, że utwór ten jest to używanie tego cytatu jest czerpaniem z cudzej renomy. Czyli w tym wypadku jasna asocjacja, wybór takiego a innego aktora do reklamówki i ten cytat w reklamówce RMF-u. Poproszę następne zdjęcie. To jest ten plakat i cała kampania. Oczywiście fotografia pochodzi z zasobów RMF FM, z ich strony internetowej. Także mogą tam Państwo zobaczyć. To była ta kampania, która była punktem zapalnym w bardzo sympatycznym procesie, dlatego że Juliusz Machulski, Jerzy Stuhr jako świadek i sympatyczna rozgłośnia i sędziowie bardzo wymagający. W pierwszej instancji myśmy przegrali. Sąd uznał, że ciemność widzę, widzę ciemność nie jest utworem, ani też nie można mówić o czerpaniu z cudzej renomy. Natomiast fenomenalne, bardzo trudne do podważenia orzeczenie podjął sąd drugiej instancji, apelacja krakowska, która stwierdziła, że nie jest to ani utwór, ani czerpanie z renomy seksmisji, tylko jest to dobro osobiste. Wykoncypowali w ten sposób, że skutecznie nas zablokowali. To znaczy zarówno my jako pełnomocnicy powoda, jak i RMF, byśmy nie ryzykowali kasacji w tym wypadku, dlatego że odwołali się do czegoś chimerycznego. I tutaj zakreślono bardzo ciekawy dla Państwa punkt graniczny, że jeżeli coś nie spełnia warunków utworów w rozumieniu prawa autorskiego, może być uznane za dobro osobiste, a dobro osobiste polegające na tym, że jest to wolność twórczości. No więc tak to zostało zablokowane i myśmy nie podejmowali ryzyka polemiki z tym wyrokiem. Następny proszę ten. No mam dobry czas, także. Makaron. Przenosimy się teraz do Stanów. Dwie sprawy z Ameryki. W zeszłym roku wojna wietnamsko-chińska pomiędzy firmą Kim Seng a J&A. Sąd kalifornijski zajmował się ułożeniem makaronu w misce i fotografii reklamowej, dlatego że firma Kim Seng jako powodowie zarzucili firmie J&A, że tak samo układają na swoich reklamówkach makaron.
Więc sąd kalifornijski badał bardzo poważnie te przesłanki ochrony prawno-autorskiej. A poproszę następny, ten, o, to jest właśnie makaron. No, to nie jest ten, bo <laughs> to nie jest żadne ułożenie. I następny slajd, to może coś teraz. O, i to jest ten pozew, który wpłynął. I summa summarum sąd bardzo, bardzo ostrożnie badał, czy ułożenie makaronu przypadkiem nie stanowi prawa autorskiego i czy ułożenie makaronu nie jest tak zwaną rzeźbą, to jest stworzoną z makaronu. Oczywiście zostało to oddalone, dlatego że sędzia uznał, że makaron ze swej istoty nie ma charakteru trwałego, więc jest to tylko i wyłącznie kwestia ułożenia rzeczy przemijających, chimerycznych. No, nie wykoncypowali tego, co sąd, krakowska apelacja, że może być to dobro osobiste. Więc firma może układać podobnie jak konkurencja makaron w misce i robić te same reklamy. Poproszę następne. No i to jest ostatni ciekawa sprawa. Hangover 2, film, który wchodził w zeszłym roku do kin. U nas jest Kac Vegas, ja nazywam to sądowy Kac Vegas. Fotografia pochodzi z Washington Post, jakby się ktoś pytał. Więc to jest sytuacja następująca. Dla Państwa, którzy nie widzieli tego filmu. W pewnym momencie bohater budzi się z tatuażem na twarzy, który, jak widzicie Państwo, jest niemal identyczny z tatuażem Mike'a Tysona, który też notabene występuje w tym filmie. Byłem w tym czasie, kiedy ta sprawa nabrała już rumieńców. Mianowicie idealnie zachowali się prawnicy strony powodowej, dlatego że wyczekali do momentu, kiedy film był anonsowany w Hollywood, kiedy była premiera, kiedy było bardzo dużo plakatów w całym mieście i były wyprodukowane kopie. Oni napisali pozew i złożyli pozew do sądu imieniem autora, który wykonywał ten oryginalny tatuaż na twarzy Tysona, zarzucając plagiat, jeśli chodzi o tego biedaka z tego filmu. Idealny czas, idealny moment. Pozwanym był Warner Bros. Jako producent komedii, a Mike Tyson, gdzie wypowiadał się na ten temat, powiedział, że jego zdaniem to było zaskakujące, bo Tyson powiedział, że oczywistym jest, że prawa autorskie ma ten chłopak, który zrobił parę lat temu jemu na twarzy ten tatuaż. Więc poparł pozew. Jak to w Ameryce bywa, strony doszły do porozumienia, bo nikt nie chciał ryzykować wstrzymania premiery filmu Kac Vegas w Bangkoku, czyli Hangover 2.
Porozumiały się strony, my nie wiemy, na ile się porozumiały co do kwoty, natomiast rozeszły się w pokoju i żeby złożyć potem odpis ugody, muszą strony w Stanach napisać wspólny wniosek o oddalenie powództwa. Czyli obie strony złożyły pozew, 34 sekundy mam do końca i tyle. Więc służę Państwu różnymi przypadkami, mniej lub bardziej rozrywkowymi, no ale tak to jest. Granic my tak naprawdę nie określimy. Więc wszystkie kwestie zaskakujące w prawie autorskim będą się pojawiać, myślę, że w najbliższych czasach w związku z internetem, no i z rozwojem fantazji prawników. No, fantazję trzeba mieć, żeby być prawnikiem sądowym. Dziękuję bardzo.